Cześć, z tej strony Mariusz. W tym filmiku chciałbym poruszyć temat związany z kontami na Amazon K D P, gdyż wiele osób nie wie, ile może utworzyć kont i czy w ogóle jest to legalne tworzenie dwóch czy więcej kont. Zapraszam. Zanim przejdziemy do tego tematu, yy, chciałbym Cię zaprosić na moją stronę. Możesz sobie tutaj przy-, yy, pobrać darmowego e-booka lub też wziąć na przykład udział w kursie, ponieważ yy, mój kurs jest cały czas dostępny i cały czas rozwijany. Ok, przejdźmy na K D P i tak jak widzisz, tutaj jest możliwość utworzenia lub też zalogowania się na konto. I o ile konto na Amazonie, możesz po prostu tworzyć kilka kont na Amazonie samym. Nie jest to żaden problem, nie, nie zbanują Ci kont, nie usuną Ci kont, ale jeśli chodzi o K D P, to jednak możesz stworzyć jedynie dwa konta. Jedno prywatne, drugie na firmę. Jeśli masz oczywiście firmę. To są tylko dwie takie opcje. Jeśli utworzysz dwa konta na to samo nazwisko lub na ten sam numer konta bankowego, adres, cokolwiek, najprawdopodobniej K D P prędzej czy później zbanuje Ci dwa konta lub będzie, jeśli będziesz miał szczęście, to skasuje Ci, napisze do Ciebie, zablokuje Ci dwa, ale też y, da szansę, aby odblokować któreś z nich. Aczkolwiek raczej słyszałem właśnie o tym, że blokują dwa i po prostu ciężko się z tego y, wywinąć. Co innego oczywiście, jeśli tworzysz konto tylko po to, aby utworzyć y, kolejne konto autora. Oczywiście to ja to przedstawiam cały, cały proces w moim kursie, jak, jak tworzyć te konta, aby na przykład tworzyć wiele serii pod zeszyty i żeby było to po prostu w pełni legalne, ponieważ kontaktowałem się z K D P i wiem, że tak można, bo sami napisali, że aby to zrobić, należy utworzyć nowe konto. I to jest jedynie taki krótki filmik, to chciałem Ci jedynie przekazać, bo wiele osób nie ma pewności, czy może utworzyć dwa, trzy konta, a niejednokrotnie słyszałem, że ktoś utworzył sobie dwa konta i tworzył na dwóch kontach. No, no super, bo można sobie zwiększyć po prostu dochód, ale no ryzykuje się dwoma kontami, a us-, jak Amazon, usu-, jak K D P usunie dwa konta, czy też jedno konto, w zależności ile jest, to już naprawdę bardzo ciężko wrócić do tego, a kombinowanie pod innym nazwiskiem, pod innym imieniem i tak dalej wiąże się no, często z problemami, więc nie radzę takich sposobów, nie radzę takich taktyk. Radzę trzymać się regulaminu, jeśli chce się mieć konto na długi czas. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję, kliknij w dzwoneczek i też oczywiście skomentuj ten materiał, aby podbić ilość wyświetleń na kanale.
Dzięki czemu Amazon po prostu w Polsce będzie coraz bardziej popularny i coraz więcej Polaków będzie w stanie zarabiać, ponieważ jest naprawdę mnóstwo Amerykanów, którzy już w ten sposób zarabiają, a Polaków jest, no, no bądźmy szczerzy, garstka jedynie. A praca przed komputerem, moim zdaniem, czy nawet na telefonie komórkowym, bo często tak mam, że na telefonie komórkowym pracuję z różnych miejsc, jest po prostu super moim zdaniem. I jeśli ty też tak uważasz, to zalecam zapoznać się z Amazonem, moim darmowym e-bookiem, moimi filmikami. Jeśli jesteś, jeśli będziesz zainteresowany, to zapraszam cię do kursu. Po ukończeniu kursu prowadzę, poprowadzę cię do samego końca, do, do wydania pierwszej, drugiej, czy, czy, czy też trzeciej książki, zeszytów i cały czas jestem y, pomocny, więc nie ma problemu. Kontakt ze mną jest praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę, odliczając mój sen oczywiście. <laughs> Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.